Czy kiedykolwiek czułeś, że coś niewidzialnego, jakaś subtelna siła, próbuje zakłócić twój spokój? Czy zdarzyło ci się, że w środku dnia pełnego słońca, do twojego serca wkradł się niewytłumaczalny smutek, chłód, który zdawał się wysysać z ciebie całą radość i nadzieję? A może toczyłeś wewnętrzną walkę z myślami, które nie były twoje, myślami pełnymi zwątpienia, goryczy, a nawet rozpaczy? Zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Czy to możliwe, że boska obecność jest znacznie bliżej niż sądzimy, ale równie blisko czai się cień, który pragnie nas od tej obecności odciągnąć? Żyjemy w świecie, który pędzi naprzód, w świecie hałasu, technologii i nieustannego rozproszenia. Uczymy się, jak zarządzać czasem, finansami, karierą. Ale czy ktoś uczy nas, jak zarządzać naszą duszą? Czy ktoś pokazuje nam, jak odróżnić głos Boga od szeptu wroga, który podsuwa nam kłamstwa przebrane za prawdę? Ojciec Pio, pokorny zakonnik z Pietrelciny, człowiek, który na własnym ciele nosił rany Chrystusa, spędził całe swoje życie na tej duchowej granicy. Był jak strażnik na murach duszy, który nie tylko widział nadchodzące zagrożenie, ale także uczył innych, jak je rozpoznawać i jak się przed nim bronić. Jego życie było nieustanną walką, ale i nieustannym zwycięstwem odniesionym w imię miłości i wiary. To, co widział i czego doświadczył, nie jest jedynie reliktem przeszłości. To żywa lekcja dla każdego z nas, tu i teraz. On pragnie, byśmy i my otworzyli oczy naszych dusz i nauczyli się dostrzegać to, co niewidzialne, ale tak realnie wpływające na nasze codzienne życie. Wyobraź sobie młodego Francesco Forgione, chłopca o oczach tak głębokich, że zdawały się widzieć więcej niż otaczający go świat. Już od najmłodszych lat doświadczał on rzeczywistości, której inni nie mogli pojąć. Widział anioły i demony tak wyraźnie, jak my widzimy drzewa za oknem. Dla niego walka duchowa nie była teologiczną koncepcją, ale codziennym, namacalnym doświadczeniem. Kiedyś, jako mały chłopiec, stanął do walki z potężną, przerażającą postacią, która rzuciła mu wyzwanie. Mały Francesco, pełen ufności w Bożą moc, nie zawahał się. Stoczył bitwę i zwyciężył. To wczesne doświadczenie było zapowiedzią jego przyszłej misji, misji obrońcy dusz przed atakami zła. To właśnie ta głęboka, osobista znajomość natury ciemności pozwoliła mu z taką precyzją nauczać innych, jak ją rozpoznawać. Ojciec Pio uczył, że pierwszym i najbardziej subtelnym znakiem działania złego ducha jest zamęt. Zaczyna się niewinnie. Masz podjąć ważną decyzję. Modliłeś się o światło, prosiłeś Boga o znak, o pokój serca. I przez chwilę czujesz ten pokój, masz jasność co do dalszych kroków. Aż nagle, niczym chmura burzowa na czystym niebie, pojawia się tysiąc wątpliwości. A co, jeśli się mylę? A może to nie jest wola Boża? Czy na pewno dobrze to zrozumiałem?
Głos, który podsuwa te pytania, jest niespokojny, nerwowy, pełen lęku. Wprowadza chaos tam, gdzie Bóg pragnie dać harmonię. Bóg, jak mówił ojciec Pio, jest Bogiem pokoju, a nie zamieszania. Jego głos, nawet jeśli wzywa do trudnych rzeczy, zawsze przynosi ze sobą głęboki, wewnętrzny pokój. Szept złego ducha jest natomiast jak natrętna mucha, brzęczy, nie daje spokoju, wprowadza niepokój i paraliżuje strachem przed podjęciem decyzji. Kiedy czujesz, że twoje myśli zaczynają wirować w chaosie, kiedy tracisz wewnętrzną pewność i ogarnia cię lęk, zatrzymaj się. To może być pierwszy znak, że znalazłeś się pod obcym wpływem. Drugim znakiem, na który ojciec Pio zwracał szczególną uwagę, jest smutek prowadzący do rozpaczy. Istnieje różnica między smutkiem, który jest naturalną ludzką reakcją na stratę czy cierpienie, a smutkiem, który jest duchową trucizną. Święty smutek, smutek z powodu naszych grzechów, prowadzi nas do skruchy, do nawrócenia, do objęć miłosiernego Ojca. Jest to ból, który oczyszcza i uzdrawia. Ale istnieje też inny rodzaj smutku, mroczny, ciężki, lepki. To smutek, który mówi ci, że wszystko jest bez sensu, że nie ma już nadziei, że Bóg o tobie zapomniał, a twoje grzechy są zbyt wielkie, by mogły zostać wybaczone. Ten smutek izoluje cię od innych, zamyka w skorupie beznadziei i sprawia, że modlitwa wydaje się pusta i bezcelowa. Ojciec Pio nazywał ten stan ciemnością duszy i ostrzegał, że jest to jedno z ulubionych narzędzi demona. Kiedy odczuwasz taki właśnie beznadziejny smutek, który oddala cię od Boga i ludzi, wiedz, że to nie jest głos Pana. Bóg nigdy nie odbiera nadziei. On jest nadzieją. Zły duch natomiast jest mistrzem w malowaniu przyszłości w czarnych barwach, by doprowadzić duszę do apatii i rezygnacji. Kolejnym, niezwykle powszechnym wpływem jest pokusa pychy, która często przybiera maskę fałszywej pobożności. To bardzo subtelna pułapka. Zaczynasz regularnie się modlić, chodzić do kościoła, czynić dobre uczynki. I to jest wspaniałe. Ale nagle pojawia się myśl: jestem lepszy od innych. Popatrz na nich, żyją w grzechu, a ja jestem blisko Boga. Zaczynasz osądzać innych, patrzeć na nich z góry. Twoja duchowość zamiast prowadzić cię do pokory i miłości bliźniego, staje się narzędziem do budowania własnego ego. Ojciec Pio, który spędzał godziny w konfesjonale, słyszał niezliczone historie dusz zwiedzionych na tę drogę. Ostrzegał, że szatan chętnie pozwala człowiekowi na praktyki religijne, jeśli tylko prowadzą one do pychy. Prawdziwa bliskość z Bogiem zawsze owocuje pokorą. Im bliżej jesteś światła, tym wyraźniej widzisz własne niedoskonałości i tym większe masz miłosierdzie dla słabości innych. Jeśli twoja religijność sprawia, że czujesz się wyższy od innych, to znak ostrzegawczy.
Zły duch próbuje zamienić twoje lekarstwo w truciznę. Czwartym znakiem, o którym często mówił stygmatyk z San Giovanni Rotondo, jest zniechęcenie do modlitwy i sakramentów. To atak na samą linię życia, która łączy nas z Bogiem. Zaczyna się od małych rzeczy, jesteś zmęczony, więc odkładasz modlitwę na później, masz dużo pracy, więc opuszczasz niedzielną mszę. Potem pojawiają się myśli, po co to wszystko, czy Bóg mnie w ogóle słyszy, to i tak nic nie zmienia. Modlitwa staje się ciężarem, a Kościół zimnym, pustym budynkiem. Spowiedź wydaje się upokarzająca i bezsensowna. To stopniowe ochłodzenie relacji z Bogiem jest strategicznym działaniem złego ducha. On wie, że dusza, która przestaje się modlić, jest jak odcięty kwiat, powoli więdnie i umiera. Ojciec Pio był nieugięty w tej kwestii. Módl się, miej nadzieję i nie martw się, powtarzał. Modlitwa była dla niego oddechem duszy. Jeśli czujesz, że tracisz pragnienie modlitwy, że staje się ona obowiązkiem, a nie spotkaniem z miłością, potraktuj to jako alarm. To wróg próbuje odciąć cię od źródła siły. Piąty subtelny wpływ to skupianie się na cudzych grzechach i potknięciach. Zły duch jest mistrzem odwracania uwagi. Zamiast patrzeć na belkę we własnym oku, zaczynasz z niezwykłą precyzją analizować drzazgę w oku brata. Plotki, osądy, krytykanctwo, to wszystko staje się twoją codziennością. Czujesz satysfakcję, wytykając błędy innym, bo to na chwilę pozwala ci zapomnieć o własnej nędzy. To trucizna, która niszczy wspólnotę i miłość. Ojciec Pio, który z miłością przyjmował największych grzeszników, wiedział, że Bóg patrzy na serce, a nie na zewnętrzne pozory. Kiedy łapiesz się na tym, że twoje myśli i rozmowy krążą wokół wad innych ludzi, wiedz, że uczestniczysz w dziele oskarżyciela, bo tak właśnie brzmi jedno z imion szatana. Prawdziwa duchowość prowadzi do miłosierdzia i współczucia, a nie do potępienia. Następnym, szóstym znakiem jest fałszywe poczucie bezpieczeństwa i samowystarczalności. To druga strona medalu pychy. Po okresie walki i zmagania przychodzi czas spokoju i wtedy pojawia się myśl, już sobie poradziłem, jestem silny, nic mi nie grozi. Przestajesz być czujny, opuszczasz gardę, uważasz, że już osiągnąłeś pewien poziom duchowy i nie musisz się tak starać. Ojciec Pio ostrzegał, że właśnie w takich momentach pozornego spokoju wróg przygotowuje najcięższy atak. Porównywał go do dowódcy armii, który wycofuje się, by uśpić czujność przeciwnika, a potem uderzyć ze zdwojoną siłą. Duchowa walka trwa całe życie. Nigdy nie możemy spocząć na laurach. Pokora to świadomość, że bez Bożej łaski jesteśmy niczym. Każdego dnia musimy na nowo wybierać Boga i prosić Go o siłę i ochronę. Kiedy zaczynasz czuć się zbyt pewny siebie w swoim życiu duchowym, to znak, że zbliża się niebezpieczeństwo. I wreszcie siódmy, być może najtrudniejszy do rozpoznania znak, zafałszowanie Bożego obrazu.
Zły duch próbuje nam przedstawić Boga na dwa sposoby, oba fałszywe. Pierwszy to obraz Boga tyrana, surowego sędziego, który tylko czeka na nasze potknięcie, by nas ukarać. Ten obraz rodzi lęk, skrupulanctwo i sprawia, że nasza relacja z Bogiem opiera się na strachu, a nie na miłości. Drugi, bardziej nowoczesny obraz, to Bóg pobłażliwy dziadek, który na wszystko przymyka oko, któremu wszystko jedno jak żyjemy, bo przecież Bóg jest miłością i wszystko wybaczy. Ten obraz prowadzi do lenistwa duchowego, do lekceważenia grzechu i do życia tak, jakby Bóg nie miał żadnych wymagań. Ojciec Pio całe życie głosił prawdę o Bogu, który jest jednocześnie nieskończenie miłosierny i nieskończenie sprawiedliwy. Jest ojcem, który z otwartymi ramionami czeka na powrót marnotrawnego syna, ale który także nienawidzi grzechu, bo grzech niszczy jego ukochane dziecko. Prawdziwy obraz Boga to obraz miłości, która jest wymagająca, która pragnie naszego najwyższego dobra, a tym dobrem jest świętość. Jeśli twój obraz Boga jest skrajnie wypaczony w jedną z tych dwóch stron, to znak, że uległeś subtelnej manipulacji. Jak więc bronić się przed tymi wpływami? Ojciec Pio zostawił nam całą apteczkę duchowych lekarstw. Pierwszym i najważniejszym jest pokora. Pokora, by uznać, że sami jesteśmy słabi i potrzebujemy Bożej pomocy. Pokora, by regularnie przystępować do sakramentu spowiedzi, gdzie Boże Miłosierdzie obmywa nas z grzechów i daje siłę do walki. Pewnego razu do ojca Pio przyszedł człowiek dręczony przez złe myśli. Kapucyn poradził mu: za każdym razem, gdy przyjdzie do ciebie zła myśl, ucałuj krzyżyk i powiedz z miłością, to jest moja nadzieja. Pokora to uznanie, że naszą siłą nie jesteśmy my sami, ale Chrystus ukrzyżowany. Drugim lekarstwem jest modlitwa, a w szczególności różaniec. Ojciec Pio nazywał różaniec swoją bronią. Wiedział, że tam, gdzie jest Maryja, tam szatan nie ma dostępu. Ona jest tą, która miażdży głowę węża. Każde zdrowaś Maryjo jest jak cios zadany siłom ciemności. Kiedy czujesz zamęt, smutek, zniechęcenie, chwyć za różaniec. Nie musisz nawet medytować nad tajemnicami. Po prostu powtarzaj z wiarą imiona Jezus i Maryja. To najpotężniejszy egzorcyzm. Ta prosta modlitwa wprowadza w serce pokój, którego świat dać nie może. Maryja, Matka Dobrej Rady, rozproszy mgłę zamętu i wskaże Ci właściwą drogę. Trzecim, niezbędnym lekarstwem jest Eucharystia. Ojciec Pio żył mszą świętą. Podczas jej sprawowania przeżywał na nowo całą mękę pańską. Wiedział, że w małym kawałku chleba jest obecny żywy Bóg, wszechmocny zwycięzca śmierci, piekła i szatana. Regularne przyjmowanie Komunii Świętej jest jak przyjmowanie duchowego pokarmu, który wzmacnia nas od wewnątrz. To jak duchowa transfuzja Bożej krwi, która daje nam siłę, by oprzeć się złu. Zły duch drży przed duszą, która jest zjednoczona z Chrystusem w Eucharystii. Dlatego jednym z jego głównych celów jest zniechęcenie nas do udziału we mszy i przyjmowania komunii. Nie dajmy mu tej satysfakcji. I wreszcie, Ojciec Pio uczył o znaczeniu zaufania. Nawet w najciemniejszej nocy, kiedy wydaje ci się, że Bóg milczy, a zło triumfuje, ufaj.
Ufaj jak dziecko, które rzuca się w ramiona Ojca, wiedząc, że zostanie złapane. Nasze uczucia mogą nas mylić. Możemy czuć się opuszczeni, ale uczucia nie są rzeczywistością. Rzeczywistością jest obietnica Chrystusa, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Zły duch próbuje nas przekonać, że jesteśmy sami. Wiara polega na tym, by trzymać się tej obietnicy mocniej niż naszych lęków i wątpliwości. Ojciec Pio przeżywał straszliwe ciemności duchowe, ataki fizyczne i psychiczne, ale nigdy, przenigdy nie przestał ufać. To zaufanie było jego tarczą. Historia pewnej kobiety, duchowej córki ojca Pio, doskonale ilustruje tę mądrość w praktyce. Kobieta ta była dręczona przez obsesyjne myśli o bluźnierstwie i rozpaczy. Czuła, że jest na skraju szaleństwa. Modlitwa nie przynosiła jej ulgi, a wręcz potęgowała lęk. Poszła do spowiedzi do ojca Pio. Spodziewała się długich pouczeń, skomplikowanych rad. A on, patrząc na nią z ogromnym współczuciem, powiedział tylko jedno zdanie. Nie bój się. To nie jesteś ty, to jest on. Lekceważ go i módl się. To proste słowo, lekceważ, było kluczem. Zły duch karmi się naszą uwagą. Kiedy analizujemy jego potrzeby, dyskutujemy z nimi, wpadamy w panikę, on rośnie w siłę. Kiedy je ignorujemy, odwracamy się od nich i kierujemy nasz wzrok na Jezusa i Maryję, on traci moc. Ta kobieta zrozumiała, że nie musi wygrać tej bitwy na argumenty. Musi po prostu wybrać, na kim skupi swoją uwagę. Zaczęła praktykować tę świętą obojętność wobec pokus, a jednocześnie z jeszcze większą miłością tuliła się do serca Jezusa. I powoli, powoli, ciemność zaczęła ustępować. To jest właśnie sedno mądrości Ojca Pio. Walka duchowa to nie próba sił, w której musimy być mądrzejsi czy silniejsi od demona, to walka o naszą uwagę i nasze serce. Gdzie kierujesz swój wzrok? Na fale, które grożą zatopieniem łodzi, czy na Jezusa, który idzie po wodzie i wyciąga do ciebie rękę? Zło chce, byś skupił się na problemie, na swoim grzechu, na swojej słabości, na beznadziei sytuacji, chce cię zahipnotyzować ciemnością. Bóg natomiast zaprasza cię, byś skupił się na Nim, na Jego miłości, miłosierdziu, mocy i obietnicach. Dziś, w naszym świecie, te subtelne wpływy przybierają nowe formy, zamęt przychodzi przez natłok informacji, fake newsów, sprzecznych ideologii. Smutek i rozpacz są podsycane przez media społecznościowe, które pokazują nierealny obraz życia i wpędzają w poczucie niższości. Pycha przybiera formę duchowości New Age, która mówi, że sam jesteś Bogiem i nie potrzebujesz Zbawiciela. Zniechęcenie do modlitwy jest wzmacniane przez kulturę instant, która nie ma cierpliwości do tego, co ciche, powolne i głębokie. Skupienie na cudzych grzechach jest paliwem dla kultury hejtu i publicznego osądzania w internecie. Fałszywe poczucie bezpieczeństwa to iluzja, że technologia i postęp rozwiążą wszystkie nasze problemy. A zafałszowany obraz Boga jest wszechobecny, od karykatury w filmach po teologiczne uproszczenia głoszone przez fałszywych proroków. Ale narzędzia, które dał nam Ojciec Pio, są ponadczasowe.
Pokora w świecie narcyzmu. Różaniec w erze cyfrowego rozproszenia. Eucharystia w kulturze konsumpcjonizmu. Zaufanie w czasach lęku i niepewności. Te proste, ale potężne środki są dostępne dla każdego z nas. Może właśnie teraz, czytając te słowa, rozpoznajesz w swoim życiu któryś z tych znaków. Może czujesz ten niewytłumaczalny smutek, ten paraliżujący lęk, ten zamęt w myślach. Może walczysz z pychą albo ze zniechęceniem. Wiedz, że nie jesteś sam. Po pierwsze, jest z tobą Bóg, który nigdy cię nie opuszcza. Po drugie, jest z tobą cała rzesza świętych, z Ojcem Pio na czele, którzy wstawiają się za tobą w niebie. I po trzecie, jesteśmy my, wspólnota wierzących, którzy mogą wspierać się nawzajem modlitwą i świadectwem. Nie pozwól, aby cień, który próbuje zakraść się do twojego serca, wmówił ci, że jesteś pokonany. Twoje zmaganie nie jest dowodem na brak wiary, ale na to, że twoja dusza jest cenna, tak cenna, że toczy się o nią bitwa. Jak mawiał ojciec Pio, szatan jest jak wściekły pies na łańcuchu, nie ugryzie cię, jeśli nie podejdziesz zbyt blisko. Trzymaj się blisko Boga, a będziesz bezpieczny. Teraz jest czas na decyzję. Czas, by przestać być bierną ofiarą tych subtelnych wpływów i stać się świadomym i aktywnym żołnierzem Chrystusa. Weź do ręki różaniec, znajdź chwilę ciszy na rozmowę z Bogiem. Jeśli upadłeś, podnieś się i idź do spowiedzi. Nie czekaj, aż poczujesz się godny. Miłosierdzie Boże jest dla grzeszników, nie dla aniołów. Podejdź do Komunii Świętej z wiarą, że przyjmujesz samego Boga, który ma moc uzdrowić i uwolnić twoją duszę. Ta mądrość, którą przekazał nam Ojciec Pio, to nie jest zbiór strasznych opowieści. To przesłanie nadziei. Nadziei, która płynie ze świadomości, że choć walka jest realna, to zwycięstwo już zostało odniesione przez Jezusa Chrystusa. My mamy tylko i aż uczestniczyć w tym zwycięstwie. Otwórz oczy swojej duszy. Naucz się rozpoznawać znaki. I wybieraj życie, wybieraj światło, wybieraj Boga, każdego dnia, w każdej małej decyzji. Nie zatrzymuj tej wiadomości tylko dla siebie. Być może ktoś z twoich bliskich, przyjaciół, a nawet ktoś, kogo ledwo znasz, toczy właśnie teraz taką cichą, wewnętrzną walkę. Może czuje się samotny i bezradny. Twoje podzielenie się tym przesłaniem może być dla niego jak światło w tunelu, jak podana dłoń. Może być znakiem od Boga, że nie jest zapomniany. Stańmy się razem armią dusz, które niosą światło Chrystusa w mroki tego świata. Udostępnij tę historię, przekaż ją dalej. Niech mądrość Ojca Pio dotrze do tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Niech stanie się dla nich umocnieniem, pocieszeniem i drogowskazem na drodze do prawdziwego pokoju, który odnaleźć można tylko w Bogu.